Siema. Dzisiaj pokażę, skąd pobrać system operacyjny Windows Vista. Po pierwsze, odpalamy naszą przeglądarkę internetową i wpisujemy Chomikuj. Musimy być zalogowani, zarejestrowani. I tak, jak tu widzicie, odpala nam się nasz yy, główna strona naszego chomika. Więc tak, hasło do folderów to jeden, dwa, trzy. Odpalamy takie coś jak system operacyjny, taki katalog. Przechodzimy do Windows Vista Home Basic i system. Aż pomyliłem się. I system. Jak widzicie, system jest spakowany w trzydziestu czterech partach. Każdy part waży po sto mega, ostatnio tylko dziewięćdziesiąt trzy. Do systemu jest dorzucony aktywator. Więc to wszystko z mojej strony i na razie.